50 mocnych i etycznych pytań, 8 minut, dobra, dobra.
Taki syn, czy taka córka?
Taka córka. Już tłumaczę, już tłumaczę. Ziomek się, on ćpa po prostu, a córka, no średnio śpiewa, ogólnie średnio, ale przynajmniej jest bogata. Se życie jakoś ułoży, dobra? Ja nie wiem, czy na pasuta... Nie, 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 oby syn, nie, nie, nie. Jeszcze z córką to może jeszcze procent sobie podpiszę. W końcu od kogoś ma geny, nie? 41 wolicie pasut?
Dostać 1 000 000 złotych za uderzenie go, czy odrzucić ofertę?
A jak mocno? <laughs> Odrzucić ofertę, odrzucić ofertę. Ale jak mocno, wiesz, bo mam tu kota. Uwaga, kochani, jest tu kot. Jak mogę tak... Uderzenie! Patrz, patrz, puf! <laughs> Przepraszam. Leciutko walnęłam. To nie jest uderzenie. <laughs> Jak uderzysz, to przecież będzie na szpital. <laughs> Skatowała kota. No nie! To nie, no mega mocne uderzenie to nie, no bez przesady. To przecież na dziecku to może mieć potem problem do końca życia. Odrzucam, odrzucam. No co jest z wami nie tak? 78%. Kto to robi? Dzwoni na policję, żegnaj się szczotem. Nie no, Luna nie ucieka.
Mieć armię gejów, czy mieć armię czarnoskórych?
Czekaj. I ja nie wiem, czekaj, dać czarnoskóry. Bo, znaczy... <laughs> Tak mi się... Ja nie wiem, jak to... Bo... No są wysocy. Ja często mam problem z sięganiem rzeczy z górnej półki albo z odkręcaniem słoików i zakładam, że on po prostu... Zakładam, że wśród nich się znajdzie ktoś bardzo mocny. <laughs>
Wystrzelić dziecko z procy, czy zostać wystrzelonym z procy?
A lubię to dziecko? Dobra, mogę być wystrzelona, wystrzelona.
Przespać się z własną siostrą, czy przespać się z takim losowym gremlinem?
Gremlin, gremlin, gremlin. Ja co jest? Nie przysięgam, jesteś...
Mieć córkę, która wzięła udział w odcinku
A wiesz, jak trudno potem jeszcze na Wigilii by było? Każde Wigilię? No ty normalny jesteś?
Goats, czy pozbyć się córki?
<laughs> No co się znajdzie?
Stworzyć rodzinę z biseksem, czy nigdy nie mieć rodziny?
Nigdy nie, nie, nie. Tata, tata, swoje rodzice jest Big Set, oczywiście. Ja...
Pójść z nią na randkę w lato, czy pójść z nim na randkę w lato?
O, szczerze, klimatyzacja. Ustawiłam się, mogę iść na randeczkę z panią.
Stworzyć kraj żugajek, czy stworzyć kraj dżędziar?
<laughs> Szczerze, dżędziary. Bardziej mi piosenki odpowiadają. Dżędziary.
Dostać od niej buziaka, czy szybko się wysadzić?
Buziak. Buziak od panienki.
Dać jej dziecko do opieki, czy dać mu dziecko do opieki?
Ja, no to już dam tej Nai. Ja pierdziu.
Mieć syna geja, czy córkę prostytutkę?
Syn gej. Syn gej.
Skoczyć na bungee z bungee, czy skoczyć na bungee bez bungee?
<laughs> Skoczę na bandzie z bungee. <laughs>
Uratować planetę E zostając gejem, czy doprowadzić do apokalipsy, ale nie zostać gejem?
A, niech zginie, po co? Szczerze,
Mieć przez całe życie kochanego pieska, czy mieć przez całe życie jedną kobietę?
mi dobrze z Dawidem. Pieska bym wybrała. Pieska.
Mieć dziecko z tym Seanem, czy mieć dziecko z Dawidem Jasperem?
Odpowiedź jest jedna, Dawid Jasper.
Mieć czarnoskóre dziecko, czy nigdy nie dopuścić do takiej sytuacji, zostawiając lajka?
Ja nie przepadam za dziećmi ogólnie, ale to nie ma nic wspólnego, dobrze?
Pocałować boginię, czy pocałować Wersow?
Bambi, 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 Bambi.
Przybić piątkę z bungee, czy przybić piątkę z Multi?
Ja przybijam z Bungee, bo Multi mi shini wyzywał.
Zostać ćpunem, czy zostać biseksem?
<laughs> Biseks. Ja już ćpam bez różnicy w sumie, wiecie?
Schylić się po mydło, czy sprzedać się na ziomka?
No to sprzedać się, sprzedać się, wiadomo.
Dostać 1 000 000 złotych, czy przybić piątkę Steve'owi z Minecraft?
O! Milion w obecnych czasach, Steve. <laughs>
Być w otwartym związku, czy nigdy nie dopuścić do takiej sytuacji?
O, nigdy, nigdy, szczerze, nigdy. No tego akurat nie zrozumiem.
Trafić do jednej sypialni z modelkami, czy trafić do jednej sypialni z dżędziarami?
Ja pierdzielę. Z modelkami sprzedają mi tipy. Do bycia ładną.
Zostać Transformersem, czy napisać lepszą ofertę w komentarzu?
Ej, nie mówmy tak Transformers. To mega krzywdzące. Nie, nie, nie. Tak się nie mówi.
Sprzedać kopa jakiemuś dzieciakowi, czy zostać skopany przez dzieciaków?
Dobra, kop losowy przeżył. Przeżyje przecież. No, delikatnie go kopnę.
Zostać mini-Majkiem, czy zostać czarnoskórym?
Czarnoskórą chyba bym wolała zostać.
Wykonywać rozkazy niemieckiego przywódcy?
Nie! Nie! Nawet nie patrzy, ile procent tam było.
Przenieść się do czasów kwadratowej masakry, czy przenieść się do czasów starej ekipy?
Stara ekipa. Stare, nie oglądałam Kwadratowej Masakry. Stara ekipa.
Latać za nim jak pies, czy pójść sobie na koncert Genzie?
<laughs> A, latać jak pies, śmieszniej chyba było. <laughs>
Przytulić oliwkę Brezyl, czy przytulić drzewo?
Ja bym oliwkę powąchała. Oliwkę Brazil wybieram. Pewnie ładnie pachnie.
Wycałować go w czółko, czy odrzucić ofertę?
<laughs> Odrzucam ofertę, niestety.
<laughs>
Wyjść z domu i zrobić dobry uczynek, czy odpalić sobie ulubioną giereczkę.
O, giereczka, co? Nie ma co, nie oszukujmy się, okej? Giereczka, giereczka.
Wskoczyć do basenu z kiślem za wyświetlenia, czy 24 godziny w więzieniu, żeby się nie kompromitować.
<laughs> Kisiel, no cóż.
Zjeść kebaba z książułem, czy zjeść kebaba z Mr. Krychą.
O, z książulem, z książulem. Ja też lubię jeść pleśń, raz jadłam kanapkę z pleśnią, więc się dogadamy.
Założyć rodzinę i żyć nieszczęśliwie, czy założyć szczęśliwą rodzinę w Roblox.
<laughs> Szczęśliwa rodzina Roblox. Nic nie pobije tego.
Dostęp do GTA 6, czy uszczęśliwić wszystkie dzieci na świecie.
Dzieci. Dzieciaczki.
Wpuścić Rudego do domu, czy odrzucić ofertę.
Puścić! Puścić! Ciepło jest, klimatyzację mamy. Proszę wpuszczać. <laughs>
Przefarbować psa na różowo, czy oddać psa do schroniska.
Ty no chyba przefarbuję chyba, wolę mieć lunę różową niż tego, niż nie mieć luny.
Wpuścić go do domu, czy wpuścić ją do domu.
O, wpuścić ją do domu. Nie, bo Dawid weźmie. Go, go, go. Też Dawid weźmie. Ja...
Móc słuchać tylko youtuberów, czy ogłuchnąć.
<laughs> Jedynkę wybiorę.
Pójść na randkę z Roxaną Węgiel, czy przejechać się Ferrarką z Buddą.
Nie, randeczka z Roxaną jeszcze zapłaci pewnie, co? Ona ma gest. No, randeczka.
Przelizać się z losową babcią na ulicy, czy nigdy więcej nie dotknąć już kobiety.
Obejdę się bez kobiet. Dobra, ja nie dotykam kobiet po prostu. Zostawcie babcię w spokoju.
Grać na kompie po 12 godzin dziennie, czy kompromitować się w internecie.
O, dwa naraz! Dwa naraz! Mamy to! Kochani, nie trzeba wybierać. Włączajcie Twitcha.
Przytulić Madison Beer, czy przytulić tego psiaka.
<laughs> Madison Beer. Trudne, trudne, no, chyba najbliższe.
Zainwestować całe swoje pieniądze w kobietę, czy zainwestować całe pieniądze w kasyno.
Kobieta, jedyny prawidłowy wybór.
Cofnąć się do czasów OG Fortnite'a, czy spędzić z nią wieczór.
<laughs> Spędź z nią wieczór. OG Fortnite i tak nie potrafisz budować. Nie, nie, już wtedy było budowanie. Daj spokój.
Rok w więzieniu, czy 5 lat bycia kukoldem.
Porobię cię dzieciaki. Szczerze, chyba rok w więzieniu. Jest, szczerze, chyba tak.
Zdradzić, czy zostać zdradzonym.
Nie no, zostać zdradzonym. Zostać zdradzonym. O, ale 50-50 idealne.
Robić udawane reakcje przez całe życie, czy krzyczeć box stop przez całe życie.
Box stop, box, nie, box stop, box stop, box stop. Przynajmniej nie musisz udawać, nie? Nie, dobra. <laughs> Najtrudniejszy film, jaki miałam w sobie chyba, wiecie? Oj, zostanę bana za to, przysięgam, proszę, nie.